Witam Was bardzo serdecznie, YouTube'owicze, Macos z tej strony. No i po bardzo długiej nieobecności na kanale zrobimy sobie rozpakowanie. Rozpakowanie paczki z Allegro, to tak naprawdę nie jest paczką z Allegro, bo jak widzicie nie ma nigdzie niczego z adresem i tak dalej, ale zaraz o tym Wam opowiem dokładnie. No, obejrzymy coś w środku i tak dalej. A zanim to, to może wam powiem, jak o co chodzi. W ostatnich dniach nawiązałem współpracę z jednym ze sklepów warszawskich. Póki co nie będę wymieniał nazwy. I jest to współpraca, jest to lekka praca dorywcza. Ja naprawiam dla nich, będę naprawiał dla nich rzeczy, robił recenzje i takie tam sprawy. Nie recenzje dla kanału, nie, chodzi w ogóle o co innego, ale to już o tym będzie w przyszłości. No i w zamian za to, oczywiście to są jakieś tam pieniężne sprawy, ale także i zamówiłem u nich paczkę, a że z tym panem, tak naprawdę dwoma panami współpracuję już od wielu lat, bym powiedział, w tym momencie trzech. No to znamy się dosyć dobrze, więc mieli mi to wysłać, już nawet zaczęli to pakować, jak widzicie, ale ja wracając wpadłem do nich i odebrałem sobie paczkę, więc zobaczmy, co w tej paczce. W zasadzie już mogę powiedzieć, że są trzy gry. No, tylko od dupy strony to otwieram, ale no nic. Oj, tak bardzo od dupy strony to otwieram, ale cóż, jeszcze nóż tępy jak o Boże. Nie, dobra, to był zły pomysł. Otwórzmy to jak biały człowiek. Przynajmniej postarajmy się otworzyć jak biały człowiek. Biały człowiek nie umie używać noża. Nienawidzę tej taśmy do pakowania. Powiem wam tylko tak. Znaczy wolałbym, że to był power tape. Ale wszystko jedno. A, listonosz, gdyby chciał otworzyć paczkę, to by miał problem. <laughs> O, to już lepiej. Mamy w środku w ogóle... O, zobaczcie, jak to jest zapakowane. Więc muszę przyznać, że chłopaki wiedzą, jak to się pakuje. Mam w środku trzy gry. Na PS3, ponieważ ostatnio kupiłem PS3, a także zajmuję się lekkimi naprawami PS3, więc sam jedną też posiadam. Więc same gier, jak widzicie, z paczki mamy Demon's Souls. Według mnie grałem wcześniej u znajomego i twierdzę, że Demon's Souls są ciutkę lepsze od Dark Soulsów. Zobaczymy, jak będzie dwójka. Killzone 2. Podobno lepsze od trójki. Mam trójkę, skończyłem ją w 4,5 godziny i nie jestem zachwycony nią. A czyli gra jest bardzo dobra, ale mechanicznie nic nowego. Podobno Killzone jest o wiele lepszy, lepszą historię, dłuższa i tak dalej.
No i kolejna paczka. Widzicie? Paczka w paczce. Ta gra jest akurat nowa. To jest gra, która powinna was najbardziej interesować, ponieważ tą grę widzieliście często u nas na kanale, ale nie w tym wykonaniu. Zresztą wiele osób dla tej gry przyszło do nas na kanał. A potem pewnie się zawiodło, że dalej nie kontynuowaliśmy. Sorry. Boom. Diablo 3. Nówka sztewka. Folika odpadła. Wersja niemiecka, ale ma wersję, ale działa oczywiście po angielsku. I tak naprawdę za całość tego zapłaciłem... To był 3 dychy, dychę, czyli 4 dychy i nic. Ponieważ Diablo 3 dostałem w rozliczeniu za naprawienie dysku twardego w konsoli w PS3, więc to jest jako rozliczenie. Zamiast pieniężnego wziąłem sobie Diablo 3. W takim razie, jak widzicie, o Diablo 3 jeszcze będzie mowa w najbliższym czasie u nas na kanale. To był jak zwykle Macos. Dziękuję Wam za obejrzenie tego <laughs> cudownie bezużytecznego filmu. Nie no, żartuję, ale rozumiecie, o co chodzi. Żegnam się z Wami. Pa, pa.